Cześć, ja jestem Szymon i witam Cię na kanale Szkoła Wygrywania. Popraw jakość życia. Wszyscy, ale to wszyscy jesteśmy osobami, które lubią się lenić. Nie ma ani jednej osoby na tym świecie, która przynajmniej raz w życiu miała taką sytuację, że nie chciało jej się czegoś robić. No i to jest okej. Taka jest nasza natura, no i nie ma sposobu na oszukanie tego. Jednak przez większość naszego życia musimy pracować. I lenistwo jest nieopłacalne. A można wykorzystać lenistwo na swoją korzyść. Jest na to fajna metoda, która sprawia, że lenistwo zaczyna nam służyć. I w tym wideo ją wytłumaczę. Zapraszam do oglądania. Aby wytłumaczyć metodę na wykorzystanie swojego lenistwa, potrzebna jest historia. Uwielbiam jeździć rowerem. Jednak, żeby zacząć nim jeździć, to muszę zejść do piwnicy, otworzyć kłódkę w schowku, wyjąć rower, zamknąć schowek, wnieść rower z piwnicy po schodach, ubrać się w kask i cały osprzęt z nim związany, który jest wysoko w szafie. I z drugiej strony, zamiast jeździć rowerem, mam Netflixa, który do uruchomienia potrzebuje tylko chwycenia za pilot i siądnięcia na kanapie. Pomimo tego, że kocham jeździć rowerem, to w większości przypadków, jak mam wolną chwilę, to wybieram oglądanie telewizji zamiast jazdy rowerem i lepszej kondycji fizycznej. Kolejnym przykładem jest gotowanie. Uwielbiam swoje autorskie danie kurczaka po meksykańsku. Mam w lodówce wszystkie składniki pod to przygotowane. Jedyne co muszę zrobić, no to te danie przygotować. A przygotowanie tego dania zajmuje czas. No tak na oko to jest dwadzieścia minut samego tego przygotowywania i potem się już gotuje. I zamiast tego mam też w lodówce przygotowany posiłek pudełkowy, który ma podobne makroskładniki, no ale już nie jest aż tak bardzo smaczny. I w stu procentach przypadków zamiast gotowania smaczniejszego dania wybieram danie gotowe, no bo nie muszę gotować. Myślę, że po tych dwóch historiach widzisz schemat. Zawsze wybieramy łatwiejsze i szybsze rozwiązanie w naszych codziennych wyborach. No i można to lenistwo wykorzystać na swoją korzyść. A w jaki sposób? W taki, żeby Na, za wszelką cenę utrudnić wykonanie zadania. Przykładowo, żeby uruchomić telewizor, to musisz podpiąć go do gniazdka, bo jest odpięty z gniazdka. Z pilota są wyjęte wszystkie baterie, a baterie są przeniesione do szafy w drugim pokoju. Najlepiej jeszcze gdzieś wysoko, żeby trzeba było iść po taboret do kuchni i potem po taborecie wchodzić do tej szafy. To samo dotyczy słodyczy. Wywal słodycze z domu, aby zjeść coś słodkiego, będziesz musiał iść do sklepu i kupić słodycze. A jak masz jakieś ciastka lub chrupki, bo czasem przychodzą goście, to załaduj je wysoko do szafy i jeszcze przykryj je czymś, tak żebyś musiał wyjąć krzesło i jeszcze żeby właśnie po nie sięgnąć, to trzeba będzie wyjąć coś tam, wyjąć jeszcze coś tam i dopiero będą słodycze. Bo to wszystko, to całe utrudnianie zostało opisane jako reguła dwudziestu sekund. Jeśli zaczęcie wykonania zadania, które chcesz wykonać, zmniejszysz o dwadzieścia sekund, a rozpoczęcie zadania, które wykonywałeś zamiast tego, a nie chcesz jego wykonywać, zwiększysz o dwadzieścia sekund, to wykorzystujesz swoje lenistwo na swoją korzyść. Oczywiście te dwadzieścia sekund to jest wartość umowna. Czasem trzeba ułatwić o wiele bardziej różne zajęcia. Na przykład wynajęcie garażu pod blokiem i zabranie roweru zajmuje teraz dwie minuty, a nie piętnaście. A telewizor musiałem oddać. Myślę, że od razu pojawiło się parę pomysłów, które mogą Ci pomóc z wykorzystaniem lenistwa. Jednak chciałem powiedzieć o jednym nawyku, który jest strasznie dla nas niekorzystny, a ciągle jego używamy. A mianowicie chodzi o telefon. Zawsze, gdy pracujemy przy komputerze, to mamy pod ręką telefon w widocznym miejscu. I on nam skutecznie przeszkadza, bo a to Messenger zapika, a to nowe powiadomienie z social media i ciągle jesteśmy rozproszeni. A łatwość dostępu do telefonu jest olbrzymia. Dlatego najlepiej wyłącz wszystkie powiadomienia, a telefon wrzuć do szuflady, jak pracujesz przy biurku. Ten prosty trik pozwala na utrudnienie dostępności telefonu podczas pracy i możemy łatwo pracować. Jeśli chcesz poprawić jakość swojego życia, to gorąco zapraszam na mojego newslettera, gdzie dokładnie opisuję, jak poprawić jakość swojego życia w obszarze zdrowia, ducha i finansów. Zapisać się możesz na szkoła wygrywania kropka p l slash lista. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!